I kolejny temat dotyczący działu zatytułowanego usługi noclegowe. Dzisiaj zajmiemy się kategoryzacją obiektów noclegowych, obiektów przede wszystkim hotelarskich, czyli tych, które wymieniliśmy sobie na poprzedniej lekcji. I powiem Wam troszeczkę na temat łańcuchów i systemów hotelowych, bo takowe pytania dotyczące łańcuchów czy systemów hotelowych mogą pojawić się na Waszym egzaminie zawodowym. No oczywiście zaczniemy od kategoryzacji, czyli mówiąc najprościej, jest to swego rodzaju przypomnienie z poprzedniej lekcji. Ja chcę tylko pewne rzeczy usystematyzować. Mianowicie pamiętajcie o tym, że według ustawy o usługach hotelarskich wyróżniamy 8 takich kategorii obiektów hotelarskich i są to obiekty, które macie tutaj wypisane z lewej strony, mianowicie hotele, motele, pensjonaty, kempingi, domy wycieczkowe, schroniska młodzieżowe, schroniska, no i ewentualnie także pola biwakowe. I na poprzedniej lekcji dotyczącej rodzajów tychże obiektów hotelarskich, każdy z tych obiektów sobie definiowaliśmy i omawialiśmy, więc przypomnę tylko, że waszym zadaniem, jeżeli chodzi o egzamin zawodowy, jest to, żeby po prostu wiedzieć, czym charakteryzuje się hotel, motel, pensjonat i tak dalej, że hotel poza usługami podstawowymi świadczy także usługi dodatkowe, że motele są zlokalizowane przy drogach i dysponują parkingiem dla samochodów, a na przykład pensjonaty charakteryzują się tym, że świadczą całodzienne wyżywienie dla swoich klientów, czyli śniadania, obiady i kolacje i tak dalej, i tak dalej. O tym już mówiliśmy, do tego wracać nie będę. Natomiast dlaczego przypominam te rodzaje obiektów hotelarskich? No dlatego, że właśnie w tej chwili chciałbym się zająć ich kategoryzacją. Zresztą o tej kategoryzacji też już po części mówiliśmy na poprzedniej lekcji przy okazji poprzedniego tematu. No ale tak w woli pewnego podsumowania, żeby tutaj już nikt nie miał wątpliwości. Mianowicie, jeżeli chodzi o trzy pierwsze rodzaje obiektów hotelarskich, a więc hotele, motele czy też pensjonaty, to kategoryzuje się je za pomocą gwiazdek. I mówiąc najprościej, mamy 5 kategorii, od 1 do 5 gwiazdek, przy czym tutaj sytuacja wygląda w ten sposób, że im więcej gwiazdek, tym oczywiście wyższy standard, tym większe, no niejako powiedzmy wymagania i większy komfort w stosunku do gości. No i oczywiście sprawa wygląda w ten sposób, że mamy te hotele 1, 2, 3, 4 czy też 5-gwiazdkowe. I tak jest w przypadku hoteli, tak jest w przypadku moteli i tak jest w przypadku pensjonatów. Natomiast jeżeli chodzi o kempingi, czyli kolejny z obiektów hotelarskich wyróżnianych przez ustawę o usługach hotelarskich, to kempingi też kategoryzuje się gwiazdkami, ale w odróżnieniu od hoteli, moteli czy też pensjonatów są to od 1 do 4 gwiazdek, czyli W tym wypadku sytuacja jest podobna, to znaczy jednogwiazdkowe kempingi to te kempingi, które no mają, nazwijmy to, najniższy standard, natomiast im więcej gwiazdek, tym lepiej, no ale maksymalnie tych gwiazdek kempingi mogą mieć 4, a nie tak jak w przypadku hoteli, moteli czy pensjonatów 5. No i oczywiście obiektami hotelarskimi, które podlegają jeszcze kategoryzacji, są domy wycieczkowe i schroniska młodzieżowe. Przy czym te podlegają kategoryzacji, ale nie już w formie gwiazdek, a oznacza się je po prostu cyframi rzymskimi. I tu mamy trzy kategorie domów wycieczkowych czy schronisk młodzieżowych. Kategorię trzecią, drugą i pierwszą. I tu jest troszeczkę inaczej niż w przypadku kategorii gwiazdkowych, bo w przypadku gwiazdek wyglądało to w ten sposób, że im więcej gwiazdek, tym lepiej. Natomiast jeżeli chodzi o kategorie dotyczące czy przyznawane według cyfr rzymskich, no to tutaj domy wycieczkowe czy schroniska młodzieżowe kategorii trzeciej to będą te o najniższym standardzie, natomiast te, które będą miały kategorię drugą, będą miały wyższy standard, a najwyższy będą miały schroniska młodzieżowe czy domy wycieczkowe, które będą miały kategorię pierwszą. I o tym oczywiście warto pamiętać. Tutaj macie jeszcze swego rodzaju ściągę, a to za momencik ściągę albo podsumowanie, natomiast właśnie o tym też już wspominałem na poprzedniej lekcji, ale chcę, żeby była to sprawa jasna, mianowicie zaszeregowanie obiektu hotelarskiego, czyli na przykład hotelu, motelu, pensjonatu do określonego rodzaju oraz nadanie kategorii następuje tylko i wyłącznie na wniosek przedsiębiorcy. Czyli jeżeli mamy na przykład, powiedzmy, właściciela hotelu i on chciałby po prostu po pierwsze zaszeregować ten obiekt hotelarski, czyli faktycznie nazwać go hotelem, a dodatkowo, no mówiąc najprościej, określić, ile on będzie miał gwiazdek, to wtedy po prostu sam musi złożyć taki wniosek. No i właśnie, w przypadku obiektów hotelarskich, chociażby takich jak hotele, motele, pensjonaty, czy też domy wycieczkowe, a więc obiekty, które już sobie wymienialiśmy, taki wniosek przedsiębiorca składa do Urzędu Marszałkowskiego, czyli do marszałka województwa, bo to marszałek województwa, mówiąc najprościej, prowadzi ewidencję obiektów hotelarskich, nadaje im kategorię i szereguje obiekty hotelarskie, więc tak to wygląda. Natomiast w przypadku pól biwakowych, o których sobie wspominaliśmy, bądź też innych obiektów, takich, które też wymienialiśmy na poprzedniej lekcji, ich zaszeregowania I ich ewidencję prowadzi wójt, burmistrz albo prezydent właściwy ze względu na miejsce położenia takiego pola biwakowego bądź też innego obiektu noclegowego. I o tym też warto pamiętać, czyli jeżeli chodzi na przykład o te najpopularniejsze obiekty hotelarskie, jak hotele, motele czy pensjonaty, to ich ewidencję, ich powiedzmy zaszeregowywanie prowadzą urzędy marszałkowskie właściwe ze względu na siedzibę takiego hotelu, motelu czy też pensjonatu. Natomiast w przypadku pól biwakowych jest to wójt, burmistrz albo prezydent. No między innymi oczywiście pól biwakowych. No i tutaj macie jeszcze taką ściągawkę, podsumowanie tego, o czym przed chwilą powiedziałem, czyli hotele, motele, pensjonaty to kategorie od 1 do 5 gwiazdek, w przypadku kempingów kategoria od 1 do 4 gwiazdek, natomiast domy wycieczkowe i schroniska młodzieżowe to oczywiście kategorie oznaczane cyframi rzymskimi, 3 najsłabszy standard, 1 czy cyfra 1 to oczywiście ten standard najlepszy, natomiast schroniska bądź też pola biwakowe nie podlegają kategoryzacji, co też jest bardzo ważną informacją z punktu widzenia waszego egzaminu zawodowego. No i właśnie. I kolejna bardzo ważna sprawa, mianowicie musicie pamiętać o tym, że nie istnieje żaden międzynarodowy dokument, który normowałby wymogi, jakie muszą być spełnione w obiekcie, aby otrzymał on określoną liczbę gwiazdek. Mówiąc prościej, w każdym kraju obowiązują odrębne standardy i przepisy. Za moment sobie powiemy, jak to wygląda w przypadku Polski. Mało tego, okazuje się, że mamy także rejony na świecie, gdzie klasyfikacji nie stosuje się w ogóle, czyli tak jest na przykład w przypadku Skandynawii, albo taka klasyfikacja i szeregowanie hoteli, powiedzmy, czy innych obiektów w zależności od liczby tam powiedzmy gwiazdek jest dobrowolna, na przykład na terenie Wielkiej Brytanii, czy też chociażby we Francji. Do czego zmierzam? Mianowicie zmierzam do tego, że skoro nie ma żadnego międzynarodowego dokumentu, który normowałby wymogi, jakie muszą spełniać obiekty, aby otrzymały określoną liczbę gwiazdek, na przykład hotele, no to mówiąc prościej, musimy się liczyć z tym, że na przykład hotel, załóżmy pięciogwiazdkowy w Turcji, może posiadać zupełnie inny standard niż hotel pięciogwiazdkowy, załóżmy w Grecji, w Chorwacji albo w Polsce, tak? Czyli my, mieszkając w Polsce, możemy być przyzwyczajeni do określonego standardu hoteli, na przykład pięciogwiazdkowych, ale ten standard może być zupełnie inny w przypadku pięciogwiazdkowych hoteli w jakimkolwiek innym kraju, bo jeszcze raz podkreślę, żaden międzynarodowy dokument normujący takie wymogi które muszą spełniać obiekty, aby otrzymały określoną liczbę po prostu gwiazdek, nie istnieje. No i właśnie, i tutaj przy okazji swego rodzaju ciekawostka, najbardziej luksusowy hotel świata, tak zwany Burj Al Arab, hotel położony w Dubaju, oczywiście w Zjednoczonych Emiratach Arabskich. Hotel położony 15 km od centrum i 30 km od lotniska, należący do sieci hotelowej Jumeirah Hotels and Resorts, 27-piętrowy, przy okazji najwyższy hotel na świecie, jego wysokość to 321 metrów. Został wpisany także do Księgi Rekordów Guinnessa właśnie ze względu na to, że uchodzi za najbardziej luksusowy hotel na świecie. Jako jedyny posiada 7 gwiazdek, choć z tymi 7 gwiazdkami Burj Al Arab to nie do końca prawda, bo formalnie ma on 5 gwiazdek, natomiast ze względu na bardzo wysoki standard, no jakby upowszechniło się, że tych gwiazdek ma aż 7. No oczywiście sama nazwa hotelu Burj Al Arab w dosłownym tłumaczeniu oznacza wieża Arabów, a sam hotel usytuowany jest na sztucznej wyspie i kształtem przypomina oczywiście żagiel, więc tak to wygląda. Zresztą posłuchajcie sami. No właśnie, natomiast my wracamy do standardów polskich i tak jak Wam powiedziałem, no nie ma jednego międzynarodowego dokumentu, który określałby wymagania kategoryzacyjne na przykład hoteli w zależności od liczby gwiazdek. Każdy kraj albo sobie to dowolnie reguluje, albo nie reguluje tego wcale. W Polsce natomiast wymagania kategoryzacyjne określa, i to jest bardzo ważna informacja, rozporządzenie ministra gospodarki i pracy z 19 sierpnia 2004 roku w sprawie obiektów hotelarskich i innych obiektów, w których świadczone są usługi hotelarskie. I mówiąc najprościej, te wymagania kategoryzacyjne określone są według takich 6 kategorii. Tu macie je bardzo mocno uproszczone, czyli zwróćcie uwagę na przykład obiekt, na przykład hotel jednogwiazdkowy, to niezbędne minimum dla niego to podstawowe usługi i wyposażenie pokoju w łóżko, umywalkę, czy też szafkę i szafkę nocną. Dodatkowo łazienka nie musi znajdować się wewnątrz pokoju. Na przykład dwugwiazdkowy to takim standardem jest śniadanie, zazwyczaj wliczone w cenę noclegu. Trzygwiazdkowe to zainstalowana klimatyzacja, czterogwiazdkowe to wysokiej klasy i jakości wyposażenie pokoi, no i oczywiście pięciu najwyższy standard. Natomiast tak jak mówię, to bardzo ogólnie jest tutaj opisane i Są to rzeczy, które nas, turystów, czy was, turystów, w zasadzie niespecjalnie już powinny interesować. Natomiast wspomniałem Wam o tym, że te wymagania kategoryzacyjne w Polsce określa rozporządzenie ministra gospodarki i pracy i ta kategoryzacja, czy te wymagania kategoryzacyjne odnoszą się do 6 kategorii. I teraz chciałem Wam tylko te kategorie pokazać. 6 kategorii wymagań, mianowicie pierwsza kategoria dotyczy zewnętrznych elementów zagospodarowania i urządzenia. To jest fragment wspomnianego dokumentu, czyli zwróćcie uwagę, macie tutaj wszystko opisane i generalnie macie od razu zaznaczone hotel ilu gwiazdkowy, co powinien posiadać, na przykład oddzielne wejście i wdzielona droga bagażu gości, tylko i wyłącznie w hotelach pięciogwiazdkowych. Druga kategoria wymagań to instalacje i urządzenia techniczne. I tu też mamy wszystko bardzo szczegółowo, powiedzmy, opisane dla poszczególnych hoteli w zależności od liczby gwiazdek. Potem trzecia kategoria wymagań to podstawowe elementy dotyczące funkcji programu obsługowego i użytkowności obiektu, czyli zwróćcie uwagę, tu między innymi mamy podane wymiary chociażby holu recepcyjnego, w zależności od tych wymiarów mamy hotele 1, 2, 3, 4 czy 5 gwiazdkowe. Czwarta kategoria wymagań to wymagania dotyczące części mieszkalnej. I tutaj one są nawet rozbite jeszcze na dwie oddzielne, powiedzmy, kategorie. No jest tutaj właściwie wszystko. Popatrzcie, załóżmy stoliki okolicznościowe powinny być w pokojach hotelowych 4- i 5-gwiazdkowych i tak dalej, i tak dalej. Więc jest tego dość dużo. No i w końcu dwie ostatnie kategorie wymagań to oferta usług podstawowych i uzupełniających. Na przykład hotele 4- czy 5-gwiazdkowe powinny mieć kwiaciarnię albo przynajmniej no generalnie powiedzmy mieć możliwość dostarczenia kwiatów. Dość fajna sprawa. Na przykład hotele 3, 4, 5 gwiazdkowe powinny mieć możliwość przyjmowania opłat kartami płatniczymi. No i w końcu szósta kategoria to są tak zwane inne wymagania, a do tych innych należy jednolity ubiór dla poszczególnych służb hotelowych i taki jednolity ubiór powinny mieć służby hotelowe w hotelach 3, 4 i 5 gwiazdkowych. Łącznie tych wymagań, zwróćcie uwagę, jest aż 55 w 6 różnych kategoriach, ale tak jak wspomniałem, my jesteśmy turystami, nie hotelarzami, w związku z czym my tych wymogów kategoryzacyjnych po prostu uczyć się nie musimy. Ważne, żebyście tylko i wyłącznie pamiętali, jaki dokument je określa i ewentualnie w jaki sposób je określa. No i właśnie, i chciałbym teraz przejść do drugiej części lekcji, czyli powiedzieć troszeczkę na temat łańcuchów i systemów hotelowych, oczywiście wybranych, bo nie wszystkich, zarówno na świecie, jak i oczywiście w Polsce. I zaczniemy sobie od łańcuchów hotelowych. Tu macie definicję. Łańcuch hotelowy to zespół hoteli posługujących się tą samą nazwą i znakiem towarowym bądź też znakiem firmowym oraz mających określone wspólne cechy użytkowe. I tutaj macie główne łańcuchy hotelowe na świecie, na przykład Hilton, Sheraton i wiele, wiele Marriott i wiele, wiele oczywiście innych. Tutaj najbardziej charakterystyczne, najpopularniejsze, największe łańcuchy hotelowe, czyli właśnie Hilton, czy też Marriott, ewentualnie Sheraton, w dalszej kolejności Intercontinental, czy też Holiday Inn. Do takich znanych łańcuchów hotelowych należy jeszcze Radisson, Novotel czy ewentualnie Campanile. Więc tak to wygląda. Natomiast drugie pojęcie związane z hotelami to system albo grupa hotelowa, czyli taki zespół obiektów hotelowych. To mogą być hotele, a także łańcuchy hotelowe, który jest kierowany przez centralny zarząd. Centralny zarząd utrzymujący jednolity standard usług, prowadzący wspólną politykę ekonomiczną oraz posiadający własny system rezerwacji miejsc noclegowych, obejmujący wszystkie jednostki organizacyjne. No i tutaj macie po prawej stronie 10 największych systemów czy też grup hotelowych na świecie i należą do nich między innymi Intercontinental Hotels Group, a wśród nich między innymi łańcuch hotelowy Intercontinental, czy chociażby Holiday Inn, o którym już wspominałem. Kolejna grupa hotelowa to Hilton Worldwide, no i tutaj oczywiście między innymi łańcuch hotelowy Hilton. Dalej, kolejne grupy to oczywiście grupa Marriott z oczywiście hotelami Marriott, czy też grupa Wyndham i tu między innymi takie łańcuchy hotelowe jak AmeriHost Inn, czy na przykład Days Inn. Kolejne grupy hotelowe to oczywiście Choice Hotels International i tu łańcuchy hotelowe Sleep Inn, Clarion i inne. Ewentualnie kolejny system hotelowy to Accor Hotels, a wśród nich między innymi łańcuchy hotelowe Novotel czy Ibis. No i oczywiście kolejny to Starwood Hotels and Resorts i tu między innymi łańcuch hotelowy Sheraton, ewentualnie Best Western Hotels i tu między innymi właśnie łańcuch Best Western. Ewentualnie Yin Yang, też grupa hotelowa, bądź też Carlson Rezidor z łańcuchem hotelowym Radisson. Więc tak to mniej więcej wygląda. To generalnie bardziej w formie pewnego rodzaju informacji, bo tak jak powiedziałem, Was, turystów, no generalnie powiedzmy łańcuchy czy systemy hotelowe interesują mniej, ale warto wiedzieć, że takowe w ogóle funkcjonują i czym się charakteryzują. Natomiast jeżeli chodzi o największe polskie grupy hotelowe, to może zacznę od tego, że jeżeli chodzi o międzynarodowe sieci hotelarskie w Polsce, to generalnie powiedzmy najwięcej obiektów posiada grupa Accor. W dalszej kolejności no między innymi takie grupy jak Hilton, jak Louvre Hotels Group, czy na przykład Best Western. To jeżeli chodzi o liczbę obiektów, natomiast najwięcej pokoi oczywiście sieć hotelowa Accor. Jeżeli chodzi natomiast o typowo polskie sieci hotelowe, to oczywiście są to takie sieci jak na przykład Gołębiewski. Generalnie 4 hotele dysponujące ponad 2300 miejscami noclegowymi. Kolejna grupa hotelowa polska to oczywiście Gromada i 11 hoteli, ponad 1300 miejsc noclegowych. Grupa WAM 15 hoteli, ponad 1100 miejsc noclegowych. Grupa Satoria 7 hoteli, ponad 1000 miejsc noclegowych. No i oczywiście jeżeli chodzi o te polskie systemy hotelowe, to należy do nich także system czy grupa Diament. To jest 114 hoteli w Polsce i prawie 1000 miejsc noclegowych. No i właśnie, i na zakończenie tego tematu jeszcze trzy proste zadania egzaminacyjne z tematu, który właśnie kończymy, mianowicie pierwsze, który z najbardziej luksusowych hoteli na świecie przedstawiono na rysunku. No oczywiście omówiliśmy go dość dokładnie, obejrzeliście film, czyli myślę, że każdy z Was doskonale wie, że jest to oczywiście odpowiedź B, czyli Burj Al Arab w Dubaju. Hotel wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa ze względu na to, że jest najbardziej luksusowym i jedynym na świecie siedmiogwiazdkowym hotelem, więc tak to się prezentuje. No i właśnie, coś dotyczące kategoryzacji. Według ustawy o usługach turystycznych z kategoryzacji obiektów hotelarskich wyłączone są. No i oczywiście wyłączone są pola biwakowe. Przypomnę, hotele, motele to obiekty hotelarskie, które kategoryzowane są w skali od 1 do 5 i kategoryzowane są gwiazdkami. Natomiast domy wycieczkowe kategoryzowane są cyframi rzymskimi od 3 do 1. No i na zakończenie jeszcze jedno zadanie. W jakim dokumencie określono minimalne wymagania dla obiektów świadczących usługi hotelarskie? Oczywiście w jakim dokumencie w Polsce określono te minimalne wymagania, bo jeszcze raz przypomnę, że taki międzynarodowy dokument po prostu nie istnieje. No i oczywiście jest to rozporządzenie w sprawie obiektów hotelarskich i innych obiektów, w których świadczone są usługi hotelarskie. I jeżeli chodzi o temat dotyczący kategoryzacji obiektów hotelarskich, jak i wybranych łańcuchów czy systemów hotelowych, z mojej strony byłoby to na tyle i do usłyszenia.